Ten talerz ze sceną wizyty Mojżesza w domu Reuela jest interesującym przykładem innego ujęcia tego samego tematu. Jego pierwowzorem jest drzeworyt Salomona. Dekoracja talerza reprezentuje styl compendiario, z włoskiego compendiare skracać, streszczać, będący reakcją na wszechobecne w połowie szesnastego wieku istoriato. Malarze porzucili ostrą i intensywną paletę pięciu barw na rzecz dwóch podstawowych farb: błękitu i żółcieni z dominantą bieli, pochodzącej ze szkliwa cynowego. Compendiario, wprowadzony przez Virgiliotto Calamellego z Faenzy, wyróżniał się szkicowością i oszczędnością motywów ornamentalnych.